Zawada mówi tak, zaraz, już tyle szczytów w Nepalu zdobytych, to trzeba spróbować może Karakorum, prawda, gdzie są też szczyty ośmiotysięczne. No i znów Zawada już teraz otrzymał zezwolenie bez problemu, no bo już lodowi wojownicy to doświadczeni, bez problemu zezwolenie było. No to znów Zawada mówi, no jak to, to trzeba najwyższy szczyt, K2. Międzynarodowy, bo już nie mieliśmy kasy, to trzeba było zaprosić tam z Kanady kolegów, z Wielkiej Brytanii. I pomyśleliśmy tak, Everest zrobiony, Kanchenjunga zrobiona, ileś tam szczytów w Nepalu, co tam K2? Jedziemy i z pestka, nie? No <laughs> niestety tu się sparzyliśmy na K2 i to jak się potem okazało na wiele, wiele lat. No wstyd się przyznać, to co myśmy tam na tym K2 wyrabiali, to proszę Państwa, myśmy weszli po 70 dniach na 7300. Normalnie wyprawa latem to na 7300 wchodzi po 6-10 dniach. No po prostu mieliśmy tak złą pogodę, właściwie 65 dni sztormowych było. To w ogóle nie dało się, myśmy nie mieli żadnych wtedy jeszcze forecastów, tak jak dzisiaj, nie, że satelita tu co 8 godzin w komputerze wszystko widać, wiatr, temperatury, wszystko. Wtedy to się robi albo palec, będzie padać, będzie wiać, albo nie będzie wiać, nie? A właściwie to wszystko się odbywało na takiej zasadzie, że zespoły wychodziły codziennie, wychodził zespół, no w ciemno, wszedł do góry, o niepogoda, to zszedł. Drugi dzień, następny zespół wszedł, o niepogoda, to zszedł. No trzeciego dnia się udało, trochę lepsze warunki, ktoś zrobił 100 metrów, prawda? No to było metodą prób i błędów takie wspinanie. Dziś to jest niemożliwe, bez forecastów nikt nie ruszy tyłka z bazy. Natomiast wtedy te zespoły musiały być duże, bo ciągle ktoś wychodził, schodził, wychodził, schodził. Stąd osiągnęliśmy niewiele. Zawada, widząc, że chyba nie zdobędziemy tego K2, po iluś tam 70 czy iluś dniach zrozumiał, że może chociażby zdobyć niższy szczyt. Broad Peak był obok, który zasłonięty był przez K2. Tam trochę były lepsze warunki. Poszedł Alek Lwow z Maćkiem we dwójkę. No w niesamowitym stylu to zrobili. Nigdy nie byli na Broad Peaku. Ja byłem nawet zazdrosny, bo myślałem, że ja tam pójdę, bo już byłem na Broad Peaku. Ale ja wtedy byłem na ramieniu. No i Alek się cofnął z przełęczy, Maciek wchodzi na przedwierzchołek, nie wiedząc, że to nie jest główny wierzchołek. No, potem perypetie były, będziecie mogli Państwo zobaczyć w filmie o Broad Peak, która się chyba w koniec marca, początek kwietnia ukaże. Leszek Dawid robi ten film. Tam między innymi będzie ta historia, ponieważ Maciek w 2013 roku na mojej wyprawie pojechał jeszcze raz pod Broad Peak, chciał się rozliczyć z tą górą, wiedząc, że był na przedwierzchołku, chciał koniecznie być zimą na wierzchołku i dokładnie 25 lat później nie wrócił z tej wyprawy. Po tej wyprawie zimowej miałem trochę dosyć już wspinania zimowego. Pojechałem oczywiście do Garhwalu w Indiach z kolegami. Piękna ściana skalna, słoneczko, w nocy trochę zimno, ale w dzień słońce. Także było bardzo fajne wspinanie. No niestety gdzieś tam pod koniec wspinania, chyba piątego dnia dostałem w łeb, w górę, w głowę. Kask mi rozwalił. Falco mi rzucił taką dużą gwantę. No niechcąco oczywiście, liną zahaczył.
No oczywiście kask pękł, ale przy okazji też, jak się potem okazało, TH8 się połamał. No oczywiście trzeba było zjechać ścianą, to kupę roboty. W ogóle tam przeżyliśmy potem helikoptery, szpitale indyjskie, to w ogóle ciekawe, ciekawe historie, ciekawe przeżycia. No ale w końcu wróciłem do kraju i właściwie no już drugi gorset, bo pierwszy gorset miałem już w młodym wieku, gdzieś w skałach przywaliłem, miałem 3 lędźwie połamane. No i teraz sobie myślę tak, gorset gorsetem, już byłem przyzwyczajony do chodzenia w gorsecie. <clears throat> Bałem się lekarzowi powiedzieć, że w tamtego roku wiosną nas Belgowie zaprosili do Belgii na wspinanie. Na końcu tygodnia mówię, słuchajcie, my chcemy jechać na Everest. Ja mówię, bardzo dobrze, no sobie jedźcie. Nie, nie, ale my chcemy was zaprosić. No to bardzo dobrze, za friko jedziemy. Prawda? Zawada Cichy, jako doświadczeni lodowi wojownicy, no to możemy jechać. No i Zawada mówi, dobra, to pojedziemy, ale mamy taką prośbę do Hermana. Herman, jakbyś tak wykupił nam jeszcze zezwolenie na Lhotse. Niezdobyty szczyt był, prawda? On mówi, nie ma sprawy, tam 12 tysięcy dolarów, macie Lhotse też. No to mówimy, jedziemy. Znaczy jedziemy, łatwo powiedzieć. Lechu i Andrzej polecieli, a ja chodząc jeszcze raz w tygodniu do lekarza na jakieś zastrzyki, bałem mu się powiedzieć, że ja chcę gdzieś w ogóle <laughs> jechać, nie? I mówię, Jurek, wiesz, no tego, ja bym tak może poćwiczył gdzieś trochę, no nie mogę tak. Mówię, stary, przez pół roku to plecaka na głowę, na plecy nie zakładaj. No to już wiedziałem, że nie należy nic mówić. Żonie oczywiście powiedziałem, pokazała tu, nie? Poleciałem, dołączyłem do przyjaciół. Belgowie oczywiście myśmy im pomagali gdzieś tam do 7500. Oni mieli szerpów zresztą, ale doszli do 800 i gdzieś po świętach zrezygnowali. Mówię, bye bye. A mówię, nie bye bye, bo my jeszcze tu, prawda, chcemy Lhotse zdobywać. <laughs> Mówię, dobra, to zostawili nam namioty jakieś dwa. Możecie sobie zostać i próbować. I tak się stało. Z Ingrid, z Andrzejem, bo byliśmy w trójkę, Ingrid oczywiście została z nami, jakoś poczuła bluesa do nas. Musiałem się potem 4 lata z nią spinać, czy 5. No i byliśmy w tym kotle zachodnim. Widzę, że wiatr trochę ucichł. Ja mówię, Andrzej, i trzeba iść do szczytu. A on mówi, nie, bo Leszek coś się źle czuł, Ingrid też. Ja mówię, kurde, co tu robić? Tak czekać mnie nie wiem. Ja, Andrzej, to ja idę. No i jak państwo wiecie, poszedłem. Zdobyłem szczyt. Pierwsze wejście zimowe, pierwsze w gorsecie, pierwsze solo, nie wiem, co jeszcze tam. No i pierwsze najgłupsze <laughs> chyba. Oczywiście lekarz jak się dowiedział, a wtedy, proszę państwa, nie było mediów. Wtedy było tak, że wyprawa była jeden komunikat, wyprawa wyjechała, a po 2 miesiącach był drugi komunikat w gazecie, wyprawa przyjechała. No i lekarz się dowiedział z gazety, że zdobyłem szczyt. No, nie muszę państwu powiedzieć, co mi powiedział, no ale to tam pal 6. No ale to było ciekawe doświadczenie właśnie wtedy, ten biwak tam, ten Lechu, rzeczywiście, tak prawdę mówiąc, muszę państwu powiedzieć szczerze, w filmie tego nie było. Jak widziałem ten punkcik, to myślałem, że to Ingrid idzie. Ale niestety był to Cichy.
No ale i tak dobrze było z nim tam. Taki fajny Sylwester sobie spędziliśmy. No i tak ta zima, no już tych szczytów coraz więcej, ale cały czas to już w Nepalu prawie wszystko pozdobywane, a tu cały czas to Karakorum, prawda, wisiało nam na głowie. No i tu jesteśmy, który jest 88, no tak, to my mówimy, trzeba, nie, jeszcze Makalu nie było zdobyte, o. No, my z Ingrid, z Anią Czerwińską, z Ryśkiem Pawłowskim, że pojedziemy na Makalu. No to mi się zamarzył ten filar francuski, bardzo trudna droga, no ale byliśmy w czwórkę, no to mówię, dobra, próbujemy drogę normalną, pierwszych zdobywców, ale jakoś tak mi się nie podobała ta droga i w pewnym momencie mówię, słuchajcie, ja bym jednak spróbował zrobić sam ten filar, a wyjdźcie na drogę normalną. No, niezbyt byli z tego zadowoleni, no ale rzeczywiście zrobiłem dwie próby na filarze francuskim, no tam podżyłem bardzo dużo, w końcu przy drugiej próbie doszedłem pod tą monolit szczytowy, w nocy mi połamało namiot i już nie miałem w ogóle, właściwie to taka była tylko płachta się zrobiła z tego. I właściwie to było chyba dobrze, że mnie ktoś ostrzegł, może Pan Bóg, <laughs> żebym dalej nie szedł, bo myślę, żebym zginął tam chyba rady. Chyba trochę za wysoko sobie mierzyłem, jednak solo zrobić filar francuski zimą. No i oczywiście musiałem wrócić i już moi przyjaciele nie podążali dalej. Nie wiem, po co ja tu ciągnąłem ze sobą kamerę, która ważyła 3 kilo, a bateria litowa drugie 3 kilo. 6 kilo niosłem jak idiota i zrobiłem 2 czy 3 ujęcia. Nie wiem, po co ja to w ogóle niosłem. No ale tak mi się wydawało, że nie, trzeba sfilmować, bo takie fajne będzie, nie? Potem się nauczyłem, że człowiek się uczy na błędach, że <laughs> nie należy więcej takich rzeczy robić. I gdzieś tam w pewnym momencie powiedzieliśmy, a chwatit. No tu gdzieś doszedłem. Czyli Makalu w tym momencie nie było zdobyte. To właśnie był jeden chyba z ostatnich szczytów niezdobytych w Nepalu, tak. Tylko Makalu, o które zresztą no tu dotąd doszedłem pod ten monolit, no ale dalej nie dałem rady. I ta próba się nie udała. Co tam mamy? 91, no to dalej wspinamy się zimą, nawet nie wiem, co tam będzie, co myśmy robili, ale się okaże. A, Nanga Parbat, Diamir Face. No tak, to tutaj nasi przyjaciele, ja nie pojechałem na te wyprawy, bo ja już koronę z Himalajów zrobiłem, już nie chciałem się jechać na te wyprawy zimowe. Andrzej Zawada organizował dwie, a wcześniej już Maciek Berbeka, 90, 89, 90, 91, też dwie wyprawy, też bez powodzenia, ale oni od Rupalu próbowali zrobić Nanga Parbat. Zawada dwa razy próbował, też te wyprawy nie zakończyły się sukcesem. W 2000 roku Andrzej Zawada odszedł. No, takiego psikusa nam zrobił.
Ktoś musiał się zająć dalej eksploracją zimową, postanowiłem, że ja będę szedł jego śladami. No i pomyślałem, no cóż, Zawada, on był akurat przed śmiercią, chciał organizować taki rekonesans pod K2 znów, bo no skoro nie weszliśmy, to trzeba próbować dalej, prawda? Nikt nie próbował, tylko Polacy. No to w 2002 mówię, dobra, ale jeszcze przed 2003 pojechałem na Makalu, jeszcze raz, tym razem w mocniejszym składzie, nie 2+2, a mocniejszy trochę skład był. Ale to taki też ciekawe doświadczenie, bo tak przyznam się, że pojechaliśmy na tę wyprawę, nam się nie chciało wspinać na tą górę. Tak sobie pomyśleliśmy, czy to my musimy wszystkie góry robić do cholery, niech inni zimą robią trochę, prawda? Ale było bardzo wesoło w bazie. Helikopterem podleciliśmy bardzo wysoko, kawałek tylko podchodziliśmy, sprzęt nam wyrzucił helikopter, bo to już były takie czasy, 2000 rok można było. W bazie trochę tylko szliśmy na nogach, prawda? Ale mieliśmy cały sprzęt w bazie. I oczywiście jak zwykle w Himalajach baza suchutka, to tak, no jest to normalka właśnie zimą, głównie to wiatr. Ale mieliśmy już telefony satelitarne.
Nie wracam, pieprzę, siedzę tutaj. Nie ma głupich. No. A jak ty, a jak tamta, jak młoda się spisuje? Tak? Ty, nie mów tak. A doskonała jest?
Lepiej nie mówić.
Lepiej nie mówić. Jakie dziecko?
No to niestety te media mają taką wadę, że można się dużo rzeczy niechcąco dowiedzieć. No mieliśmy dużo soków porzeczkowych, a ja nie wiem czemu ten gościu z lewej się z nami nie solidaryzuje, nie? On gdzieś tam z boku tak stoi i nie lubi soku chyba. Bo my sok bardzo lubiliśmy w wolnych chwilach. No bo jak w bazie tak się, chłopcy w bazie się nudzą, nie? I tak myślą sobie, co by tu zrobić, prawda? No i tak, tu żeśmy się miotali. Najpierw drogę japońską, potem drogę francuską, potem drogę normalną. Ciągle żeśmy tak z jednej strony ściany na drugą przechodzili, tak z jedna, druga, jedna, druga. Już nam się po prostu nie chciało potem i w końcu mówimy, ach, pod koniec stycznia wyjechaliśmy. Niech sobie inni zdobędą i tak się stało. Bo świat zrozumiał, że w tym momencie, gdzieś tak po 2000 latach, że jednak ta zima to jest coś, prawda? Bo tak to tylko Polacy cały czas jeździli. No, trochę Japończycy, Koreańczycy, ale zawsze byli za nami. Ale w Europie to tak długo nie było to dla kogoś wyzwaniem, aż się zaczęło, prawda? Właśnie po naszym Makalu zaczęli się interesować i Włosi, i Baskowie, Hiszpanie, Rosjanie, Kazachowie. Tymczasem jedziemy śladami Zawady, K2, drugi raz, druga wyprawa, o której mówiłem. Tym razem pomyślałem, że ponieważ na pierwszej wyprawie mieliśmy bardzo dużo kłopotów z tragarzami, którzy nas zostawili w połowie lodowca, potem jakieś helikoptery w ogóle dowożenia, logistyka była upiorna. Wiedziałem, że od strony chińskiej możemy za pomocą wielbłądów bardzo wysoko wyjść, bo na 3700 metrów tak zwanej bazy niskiej, a dalej Postanowiłem zorganizować do bazy głównej, która była na 5100, taki zespół pomocniczy w postaci 5 Polaków i 5 z Hunzy, takich tragarzy wysokościowych. I oni mieli nam donosić baza ta niska, baza nasza podstawowa, prawda? Co parę dni mieliśmy ładunki i mogliśmy w ten sposób rozpocząć działalność. No, od tej strony K2 jest cudowna, w ogóle ten filar, który robiliśmy, zresztą ja go robiłem w 96 roku, dlatego go znałem, pomyślałem, że lepiej będzie z tej strony robić. Do wyprawy zaprosiłem jeszcze wtedy Denisa Piwcowa, jeszcze z Gruzji i z Turkmenistanu. No, była ich czwórka, potem oni zeszli, został tylko Denis. No, walczyliśmy tutaj już dużo lepiej niż w 87 roku.
Silnego mężczyznę.
Monika była korespondentką.
Życie w bazie toczy się swoim rytmem.
Drzew jest tak zamrożony, że nie ma szans, żeby go można pokroić czymkolwiek.
Jednak złe warunki pogodowe przeszkadzają w wykonywaniu najprostszych czynności. Rozmrożenie kremu do golenia czy pasty do zębów, przygotowanie posiłku staje się nie lada problemem.
To tak, żeby pokazać zimę trochę w bazie.
Nie, to za mocne, to trzeba na pół, na ćwierć, na kawałki. O, jeszcze. Tak jest. Drzewa nie rąbałeś.
Nie wiem, po co on się goli, ale
Z powodu pogarszającej się pogody alpiniści większość czasu przebywają w namiotach.
Siekierka genialnie rąbał, właśnie Jacek.
jak już tak facet sam gra, to znaczy, że jest choroba sieroca.
Ale
To już do domu trzeba.
miał dobry czekan bardzo.
Jak sam ze sobą już, to już trzeba pomału się zwijać.
To trzeba tak jak do drewna, chłopie. Tak jak do drewna.
No, kobieta zawsze wie lepiej, jak to prawda się robi. O mało sobie się jej udało.
Mocarnie! Żono i
No, ten to już o mamusi chyba myśli, z zespołu Support Team.
jeszcze.
Jurek mówi, jest kamera, to wezmę książkę, otworzę. No, czytamy, kultura musi być, prawda?
Tak, żeby lepsza dziabka.
W bazie, co to? A Zbyszek tak siedzi i mówi, co ja tu robię? Co ja tu w ogóle robię? Bo to tak po 40-50 dniach to w zimą, to co my tu robimy w ogóle?
Pęka, patrz. Dobrze.
Szanse minimalne w ogóle, żeby wejść.
No to strzelaj, kierowniku, masz ostatni cios.
No to jest dowód na to, jak się ktoś ma duże doświadczenia. Ja zrąbałem trochę kubików drzewa w życiu. 2 razy i po zawodach, proszę.
O, dobrze, to teraz świetnie, teraz mniejsze kawałki. Tamten patek lata.
No bo kto by taki duży zjadł, nie?
Rozdziobią nas kruki.
Proszę Państwa, co pozostało zimą 8000? Poprawcie styl. To już do Was teraz należy. Poprawiajcie styl. Pierwsze wejścia zostały zrobione, Polacy zrobili 10 z 14, nikt nam tego nie odbierze. Także teraz wszystko przed Wami. Dziękuję bardzo.